Samuel Vogt przed galą FEN 27 i po media treningu, który tutaj przed momentem się odbył. Takie wydarzenie to co, dla zawodnika ciekawa sprawa, czy raczej przykry obowiązek, że trzeba jeszcze przed tą wagą, przed tym stresem, przed walką jeszcze przyjechać i pomachać rękoma i się tutaj przed kibicami zaprezentować?
Nie wiem jak dla reszty, ale dla mnie to jest przyjemność, nie? Jest to dla mnie miłe, fajne przyjść tutaj, pokazać się publiczności, gdzieś tam zrobić zdjęcie, porozmawiać z wami. Dla mnie to jest przyjemność, nie?
No to skoro taka przyjemność, to chwilę pogadajmy. To ja się już przygotowałem, jestem gotowy. Powiedz, w Szczecinie za często nie odbywają się tego typu wydarzenia. To chyba rzecz, która tutaj szczególnie dodatkowo mobilizuje, że można się tu będzie tak pokazać właśnie w tym mieście.
Mega fajnie, mega fajnie. Mieszkam w Szczecinie 6 lat już, jest to gdzieś tam już moje miasto, gdzieś tu czuję, że to jest mój dom. I jest to super, nie? Że jest tutaj taka gala w końcu, bo naprawdę długo, długo, długo nie było. I dla nas wygoda, nie? Gdzieś tam, że jesteśmy w domu, śpimy w domu, robimy wagę i do hali mam dosłownie 5 minut z domu wychodzę, jestem na hali praktycznie, także no super, nic tylko się cieszyć.
A wagę to robisz w wannie? Jak to jest? No jak w domu, to w domu robisz wagę, czy masz saunę w domu? Jak to jest?
Takimi domowymi sposobami, nie?
Domowymi <laughs> sposobami. A to ciekawe, to opowiedz, jakie są domowe sposoby w Szczecinie na robienie wagi.
A takie wchodzimy sobie do wanny, troszeczkę sobie odpoczywamy, relaksujemy się, nie? I tak potem sobie wychodzimy, coś tam obejrzymy telewizor i znowu do tej wanny.
A co w telewizji? Dla robienia wagi, bo to ciekaw jestem. Co...
Zależy, o której godzinie robimy, nie?
A, no dobra, to już nie dopytuję w takim razie. Powiedzmy do 23, o tak bym powiedział.
Tak, no to do 23 to co leci, to oglądamy, nie?
No dobra. I tyle. I fantastycznie.
I tyle.
I waga będzie, rozumiem, jak najlepiej. Rozumiem, że z tą wagą akurat u ciebie problemów nie ma przed tą walką.
Absolutnie żadnych problemów nie ma z wagą. Mam od tego profesjonalistę, Jonatan Kujawa, pozdrawiamy bardzo serdecznie. Przyszły olimpijczyk, mamy nadzieję. I on mi układa dietę i wszystko schodzi, także jest pięknie.
A czekaj, w jakiej dyscyplinie ewentualnie olimpijczyk?
W karate.
A no właśnie, bo tak mi się zdawało. I przy okazji dietetyk.
I dietetyk.
No to trzymamy kciuk.
Weszło na olimpiadę do Tokio, także trzymamy kciuki, żeby się dostał, nie?
No właśnie, bo tak mi się zdawało, że to karateka. No jakoś się zgubiłem moment, że weszło do igrzysk, czy już karate w igrzyskach.
Tak, w tym roku, no już 2020, no w tym roku chyba, tak jest w tym roku.
No więc właśnie. Nie, tak.
2020.
No poczekaj, no to zaraz będziemy go oglądać, ale teraz będziemy oglądać ciebie. Dobra, to karate jeszcze będzie okazja.
Będziemy, no na razie, no, ale on będzie potem, tak.
On będzie potem.
Tak.
Czyli telewizja plus dobry dietetyk, już wiemy co to jeśli chodzi o wagę. A jeśli chodzi o same przygotowania, jeśli chodzi już o tę sportową kwestię, to jak to wyglądało, jeśli chodzi o te przygotowania twoje do tego startu najbliższego?
No przygotowywałem się w dwóch klubach, nie? W moim tym głównym Berserkers Team Szczecin i w BKS Olimp z trenerem Radosławem Królem, nie? To były moje dwa akurat do wcześniejszej walki gdzieś tam wyjeżdżałem do Warszawy, gdzieś tam na sparingi i tak dalej, a w te przygotowania raczej spędziłem tutaj w Szczecinie, nie?
6 lat mówisz, jesteś już w Szczecinie. Tutaj nie tu zacząłeś przygodę z MMA.
Znaczy, ja generalnie zacząłem przygodę, jak miałem 5 lat, z karate, nie?
No więc właśnie, też od karate się u ciebie zaczynało.
Ja 5 lat, rodzice mnie zapisali na karate, trenowałem karate gdzieś tam z fajnymi osiągnięciami, Mistrzostwo Świata, Mistrzostwo Europy i tak dalej, i tak dalej. Zdobyłem czarny...
Przypomnijmy jeszcze, które karate.
Karate Shotokan. Karate Shotokan, czarny pas, mówię te wszystkie osiągnięcia. No i później zacząłem w Świnoujściu już tak pomalutku w klubie West Coast Team, jest klub w Świnoujściu, mniej więcej parter, zapasy, zrobiłem dwie walki zawodowe w K1 gdzieś tam jak miałem 17 lat. No i jak przyjechałem do Szczecina, no to już zacząłem na poważnie myśleć o MMA, nie?
I tu dwa kluby, jak mówiłeś.
Tak. No Berserkers Team i boksik u trenera Radka Króla, nie?
Ja nawiążę do tego Berserkers Team, bo tak się o tym tutaj dość często wspomina. O środzie. To jakaś jest kultowa środa, z tego co się zdążyłem już zorientować i dowiedzieć. Jakieś sparingi. Powiedziano mi nawet, że tam jak się trafi przypadkowo, to już się więcej nie wróci, bo się nie ma na to ochoty, to prawda?
Znaczy, no żeby jak się przyjdzie pierwszy raz,
Niechcący ktoś tam trafi na sparing, to już więcej tam...
<laughs> jak się przyjdzie pierwszy raz nieświadomym, to można się zdziwić dość mocno. No ale jak się później ma ten charakter i to zacięcie, to się wróci, nie? I ja wróciłem.
Ty wracasz.
Pierwszy raz był bolesny <laughs> gdzieś tam, jak wychodziłem, to potem w samochodzie łzy <laughs> i nie, jest mocno, jest groźnie, nie?
Ojej, a to naprawdę.
Także kaski to podwójnie zalecam. Jak ktoś przez przypadek trafi, to dwa kaski. No, jest mocno. Środa jest środą.
Proszę, jak łzy u takiego kojraka, to ja powiem szczerze, to naprawdę.
Pierwszy raz się skończyło normalnie łzy w samochodzie.
Kto tak najciężej dało sobie znać wtedy?
Wtedy chyba pierwszy raz, to jest najmocniejsze zderzenie miałem z Irokezem, z Maćkiem Jewtuszko i chyba Gniaziu. Kamil Gniadek gdzieś tam mnie przywitali wtedy dość mocno, nie? <laughs> No, to było zderzenie z rzeczywistością, nie?
Ale teraz już rozumiem, jest lepiej, już tych łez w samochodzie nie ma, raczej mimo trudności związanych ze sparingami wszystko idzie jak należy.
Już teraz nie, już jest git. <laughs>
Słuchaj, ta walka teraz najbliższa, też troszkę o swoim rywalu, co o nim wiesz, jak oceniasz swojego najbliższego przeciwnika?
No co, no ma tych walk troszeczkę w porównaniu do mnie, bo ma tych walk 8 chyba stoczonych, ja mam 2. Kompletny zawodnik moim zdaniem, nie? I stójka, i zapasy, i parter. Także fajny rywal, nie? Bardzo.
Podoba ci się taka właśnie wszechstronność przeciwnika?
Tak, będzie fajna walka, nie? Trzeba być czujnym na wszystko, nie może być gdzieś tam miejsca zawahania, braku skupienia i do przodu.
O sparingach, o swoim karate rozmawialiśmy, ale to też nawiążmy, bo tam wspomniałeś w czasie tej naszej teraz rozmowy o też troszkę tych parterowych różnych aspektach MMA. No właśnie, jak to wygląda u ciebie, bo z tego co mówisz, to nie boisz się tego, wręcz przeciwnie, chcesz, masz ochotę również mierzyć się w tej płaszczyźnie.
Znaczy to jest tak, że trenuję gdzieś tam z chłopakami, no Berserkers Team, najlepszy klub w Polsce gdzieś tam w tym parterze i no nie boję się tego parteru, nie? Jak kiedyś przyjeżdżałem, zaczynałem z tym, no to tylko się modliłem, byle nie parter, nie? A teraz już no robię z takimi chłopakami ten parter z czarnymi pasami, dojeżdżają mnie mocno, także no gdzieś tam, no nie boję się już tego, nie? I mam ten purpurowy pas, myślę, że Piotr Bagiński nie dał go za darmo i I nie czuję się tam już najgorzej, nie?
No to generalnie wszystko, jak widać, pod kontrolą i zgodnie z oczekiwaniami. Jakie oczekiwania właśnie, bo tak pewnie gdzieś tam na razie to początek tej drogi, powiedzmy sobie szczerze, ale gdzieś pewnie wybiegasz w przyszłość, chciałbyś coś tam gdzieś osiągnąć. O czymś pewnie marzysz, jak to każdy, kto zajmuje się sportem i nie tylko, no to gdzieś te marzenia jakie są u ciebie?
Względem sportowym, rozumiem?
Sportowym, sportowym. No, jeśli nie sportowe jakieś masz, jakieś bardzo ciekawe, to powiedzmy o tym, ale na razie pytam o sportowe.
Nie, nie. Nie. No jakby takim moim marzeniem sportowym to jest naprawdę mieć ten pas, jakiś pas, czy Fenu, czy jakiejś innej federacji, gdzieś tam już mieć w tym swoim mieszkaniu, jak już sobie kupię pas, nie? I żeby w fajnym miejscu stał, to jest takie moje fajne marzenie. No i robić to i żyć sobie z tego i poświęciłem się temu, nie? Gdzieś tam już od 3 lat tak naprawdę robię tylko to, gdzieś tam pracuję w klubie jako barman, żeby tylko trenować. Poświęcam się temu, daję z siebie myślę, że 100% i chciałbym, żeby to gdzieś tam poszło dalej i to jest takie moje największe marzenie, nie? Żeby się bić, spełniać, realizować i... Bo to kocham, nie?
Czyli kolejny krok w tej ukochanej przez ciebie dziedzinie życia, teraz, rozumiem, w sobotę.
No tak, to jest szczebelek kolejny gdzieś na drogę.
Przed własnymi kibicami.
Dokładnie. I to jeszcze mnie tylko uskrzydli, nie? Nie przytłoczy, uskrzydli Szczecin, moje miasto, wracam do domu potem i jest pięknie.
Jest pięknie. No dobra, to zobaczymy, czy tak będzie. W każdym razie na pewno życzymy, żeby jak najwięcej tych marzeń się spełniało, bo to, cóż, zawsze dodatkowa atrakcja, jeśli chodzi o to, jeśli zawodnikowi się układa.
No dziękuję.
Dziękuję bardzo również.
Dziękuję.